Cześć moi drodzy, witam Was w nowym dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Od tej pory będziemy widywać się częściej na łamach bieganie kropka p l w postaci nagrań bądź też tekstów. Także zapraszam do oglądania oraz do czytania. W pierwszym nagraniu chciałbym zająć się tematem postanowień noworocznych, które pewnie bardzo, bardzo mocno dotyczą Was właśnie w tym momencie, korzystając z tego, że jest właśnie styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi, bądź też dotyczyły. Ale dlaczego one właściwie bardzo często biorą w łeb? Dlaczego nie dowozimy naszych postanowień noworocznych? Na to pytanie postaram się odpowiedzieć. Najpopularniejsze postanowienia noworoczne, jakie znalazłem tutaj na liście, to chudnięcie, spędzenie więcej czasu z rodziną, rzucenie palenia, być bardziej zorganizowanym, ograniczenie alkoholu, nauka czegoś nowego, być bardziej oszczędnym, redukcja stresu, przejście na zdrową dietę i wyjazd na wakacje. Jak niektóre z nich mogą być całkiem niezłym początkiem, tak mają jedną e, wspólną cechę. Wiele z tych postanowień niestety nie zostanie dowiezionych, ale zadajmy sobie pytanie, dlaczego tak się właściwie dzieje? Dlaczego postanowienia noworoczne są tak trudne w dowiezieniu, czy też po prostu w zrealizowaniu zwyczajnie? Pierwsze i podstawowe pytanie, które powinniście sobie zadać tak naprawdę, to co zyskacie? Co zyska twoja rodzina? Co potencjalnie zmieni się w twoim życiu? Czy w ogóle to jest istotne dla ciebie? Bo jeżeli chcesz schudnąć, a chcesz schudnąć dla kolegi, koleżanki z powodu zakładu, no czy to jest dla ciebie takie istotne? Czy hmm, to coś zmienia w twoim życiu? Hmm? Jakie emocje chcesz czuć, kiedy osiągniesz ten cel? Co tak naprawdę cię popycha? Która emocja cię napędza? Czy ta emocja jest dla ciebie w ogóle istotna? Jeżeli chcę schudnąć i chcę być bardziej atrakcyjny, no to tutaj naprawdę wiele emocji możecie odnaleźć. Może czy chcesz być bardziej atrakcyjny dla swojego partnera albo zadbać po prostu o własne zdrowie. Ale co zdrowie znaczy dla ciebie? Ty musisz sam, sama odpowiedzieć na to pytanie. Co istotnego się zmieni? Czy dzięki temu zmienię szafę i kupię nowe ubrania i to może być całkiem niezły powód? A może rzucenie palenia? Rzucenie palenia wielu Polaków jeszcze ciągle dotyczy, a może być bardziej zorganizowanym. Jakich zasobów właściwie potrzebuję do tego, żeby ten cel osiągnąć? Zobaczcie, jak wiele pytań się tutaj rodzi. I dochodzimy do takiego głównego chyba zapalnika, który nam się pojawia. Brak planu. Brak wizji. Bo każde postanowienie, każda zmiana w naszym życiu, no niestety wiąże się z tym, że musimy ją zaplanować. Dlaczego? My jako ludzie nie lubimy zmian. Zmiany choćby w tak prostej rzeczy, która dla mnie się oczywiście tak wydaje, planie treningowym naszych nawyków, przyzwyczajeń, to jest bardzo trudny temat, ale jeżeli to zaplanuję, mam wizję tego, będę wiedział, jak ja się chcę czuć, gdzie ja zmierzam właściwie z tym nowym podejściem treningowym, to bardzo wiele zmienia, ułatwia.
I druga rzecz, dobrze, skoro już mamy wizję, skoro już mamy plan, to jak my mamy właściwie z tą nową wizją, z tym nowym planem funkcjonować? No, mówi się o tym tak, jak wyznaczysz sobie datę, to na pewno osiągniesz ten cel. Mm. Niekoniecznie. Masz dużo większe szanse na osiągnięcie celu, jeżeli wyznaczysz sobie na tej drodze kamienie milowe, miejsca, w których powinniśmy się znaleźć. Owszem, to jest dużo łatwiejsze, bo łatwiej nam nas samych kontrolować, być trochę dobrym i złym policjantem, przypominać sobie o tym, co ja chcę czuć, co chcę osiągnąć, co to zmieni w moim życiu i moich bliskich, ale z drugiej strony też jakie są punkty kontrolne, które powinienem no tak naprawdę przyjrzeć im się z bliska po upływie określonego czasu. Minie miesiąc, dwa, czy coś się zmieniło w mojej diecie, czy coś zmieniło się w moich nawykach, czy bardziej jestem lub mniej zorganizowany i tak dalej. Ale jeżeli patrzymy na ten obraz w całości, jest to bardzo, bardzo trudne, żeby osiągnąć ten cel. Okazuje się, że jest dużo wyzwań po drodze i dużo kroków. A no właśnie. Więc nie planuj tego, co będziesz robić za tydzień, dwa, trzy, pięć, bardzo szczegółowo. Jeżeli chcesz rzucić palenie, to zastanów się, czy dzisiaj możesz zapalić jeden papieros mniej. Albo czy w ogóle możesz dziś nie palić papierosów. Odnoś się do krótkich terminów i na pewno będzie Ci dużo łatwiej. Jeżeli włożymy bardzo dużo zaangażowania w ten nasz plan, wizję, nie będziemy rozpatrywać tego jako całości osiągnięcia, tylko będziemy patrzeć w krótkim terminie. Pamiętajcie, jeżeli będą Was dopadać wątpliwości, trudne momenty, a zapewne będą, jak w większości z nas przy przechodzeniu jakiejkolwiek zmiany, to pamiętajcie, żebyście myśleli w jak najkrótszym terminie czasu. Czy ja mogę teraz nie zapalić? Czy ja mogę teraz nie zjeść słodyczy? Czy ja mogę teraz w tym momencie? Czy mogę sobie teraz tego odmówić? Hmm. To trochę zmienia myślenie, prawda? Jeżeli myślimy o tym tu i teraz, a nie o tym, co będzie za miesiąc. Boże, ja już nigdy nie zjem słodyczy? Boże, ja już nigdy nie zapalę? Hmm, to dużo tak naprawdę zmienia w postrzeganiu tego naszego otaczającego nas świata, nas samych. Jeżeli włożymy w to du- odpowiednią dozę zaangażowania, czyli literka D jak działanie. Oj, będziecie słuchać od, ode mnie o literce D bardzo dużo, yy, <laughs> to naprawdę możemy dużo osiągnąć. Wrócę, wracę jeszcze szybko do tematu, bo jest takie fajne porównanie. Nie wiem, czy kiedykolwiek próbowaliście, jak idą święta, zjeść cały gar, ten taki największy w kuchni bigosu. No, zadanie może być trudne, na pewno będzie niosło ze sobą ogromny ból brzucha i nie będzie do końca przyjemne, a bigos może już nigdy przenigdy wam tak nie smakować. Tak właśnie się dzieje, kiedy próbujesz osiągnąć cel tu i teraz, który jest zaplanowany na wiele miesięcy. Albo nie zdając sobie sprawy, jak wiele wysiłku trzeba włożyć w to, żeby doprowadzić swoją sylwetkę do sylwetki plażowej. Hmm, skoro tak dużo wysiłku, no to postarajmy się dowiedzieć, czego potrzebujemy, żeby ten nasz cel osiągnąć, czy potrzebujemy innych ludzi, czy jakichś zasobów, czego my właściwie potrzebujemy, żeby tam się znaleźć, jakie są nasze najwłaściwsze punkty kontrolne i daty, na które powinniśmy zwrócić uwagę, oraz to, żeby po wstępnej wizji, wstępnym zaplanowaniu Nie myśleć o całości. Natomiast być tu i teraz, w tym procesie, w działaniu, w tej naszej nowej wizji, to na pewno Wam ułatwi osiąganie swoich postanowień noworocznych. Czy to muszą być postanowienia noworoczne? Nie. Po prostu zmiana daty, nowa cyferka, to bardzo mocno nas mobilizuje do tego, żeby zacząć coś od nowa, coś zaczyna się od nowa. To nasza nowa karta do zapisania. Te powody mogą być dobre, ale pamiętajcie, że warto się zmieniać, warto być tym lepszym, tą lepszą każdego dnia. Może nie o każdej godzinie, bo to <laughs> graniczy z cudem, ale pamiętajcie, żeby, żeby się starać i podnosić właśnie tą literkę D, D jak działanie. Pamiętajcie, małe kroki w planowaniu, w realizacji każdego dnia. Trzymam za Was kciuki. Pozdrawiam. Tym razem z R P A Adam Kszczot.